Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku, w którym omawiamy pierwsze kazanie sejmowe Piotra Skargi. Jak zwykle playlist podpinam u góry, a my, zanim przejdziemy do odcinka, zadam wam krótkie pytanie. Co dalej z wtorkowymi odcinkami? To ostatni odcinek z serii, a więc pytanie, co dalej? Jakie filmy mają się we wtorki ukazywać? Dajcie znać w komentarzach na dole. A my przechodzimy do utworu. Piotr Skarga, kazanie pierwsze. Rozdział 41. Modlitwa królewska i senatorska. Mocnie tedy do Niego i gorąco wołajmy. Uczyń, Panie Boże, daj nam mądrość. Nie tak dla nas, jako dla ludu Twego, o którym obmyślamy, i dla wiela sług Twoich świętych i niewinnych w tym królestwie. Dla chwały Twojej, która jest w tej ziemi Twojej szczepiona i która z łaski i obrony Twojej do tylu set lat kwitła. Aby nie ustawała, a ziemia ta nie traciła chwalców Twoich i uczniów zakonu Twego świętego. Uczyń dla chrześcijaństwa wszystkiego, które tak bardzo zdrobniało i osłabło i w tym królestwie na północy skończy. Hiszpania wojny sąsiedzkimi zabawiona, Francuska na poły kacerstwy zarażona, Niemcy błędami swoich doktorów giną, Królestwo angielskie, duńskie, szwedzkie herezje pożarły, Flandryja i niższy Niemcy zakon Twój święty podeptali. U nas trochę ostatków sług wiernych Twoich. Nie puszczajże nas z obrony Twej i daj mądrość na oddalenie tych niebezpieczeństw, które nad głowami naszymi zawisły. Tyś obiecał i rzekł przez sługę Twego.
Łacno naleźć mądrość tym, którzy ją miłują. Ona uprzedza tych, którzy jej pragną. Ona im pierwej ukazuje. I kto rano wstawa, znajduje ją u drzwi swoich. Miłuję najwyższą mądrość Syna Twego, Pana naszego. Niechże się nam ukaże i nauczy, co czynić, jako o tej strapionej i do upadku nachylonej koronie radzić. Który z Tobą i Duchem Świętym króluje Bóg jeden na wieki. Amen. Moi drodzy, w ostatnim rozdziale Piotr Skarga zawarł modlitwę. Ale my spojrzymy na nią nie jako na modlitwę, ale jako na pewien przekaz. Piszę tutaj o bardzo ciekawej rzeczy. O tym, że wszystkie państwa wokół, Niemcy, Francja, Anglia, Szwecja, Dania, Hiszpania, odeszli od Boga i tylko Polacy przy nim zostali. I właśnie w tym celu został zebrany Sejm, że właśnie tylko Polacy zostali przy Bogu. A mądrość, o którą prosili, ma być obroną i oddaleniem tego zagrożenia. Chodzi im o to, by móc oddalić to zagrożenie. Opisują każde z państw. W jednych pojawił się protestantyzm, czyli herezja, w innych wojny, ale to w Polsce chcą zostać przy Bogu i proszą Go o pomoc. I jeśli ktoś chce znaleźć mądrość, ktoś miłuje mądrość i ktoś pomaga znaleźć mądrość tym, którzy jej pragną, to sam tą mądrość będzie znajdywał. I wzywa posłów i senatorów do miłowania mądrości, żeby jej dostali. Mądrości, która nie będzie dla nich, która nie będzie dla niego. Mądrości, która będzie dla ludzi, którzy zaufali Sejmowi. Dla prostych chłopów i prostych mieszczan.
I to ponadczasowy przekaz, że mądrość u władzy jest bardzo ważna i to mądrość do rządzenia. Mądrość, którą trzeba w jakiś sposób zdobyć. Bycie roztropnym i opanowanym władcą nie jest łatwe, a mimo to tacy byli i być może nadal są. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, zostaw łapkę w górę, napisz nam coś miłego w komentarzu i napisz, co ma ukazywać się w kolejnych odcinkach. Ja jestem Jay-Z. Cześć!